Witam kolejnego dnia. Podłoga już zabezpieczona. Teraz jaki jest plan? No bo plan musi być. Tak jak był plan na płytki podłogowe, tak będzie teraz na ścianę. Chciałem najpierw tutaj ruszyć, tak jak idzie płytka, ładnie. Tak będzie oczywiście, ale jaka wysokość, to mnie przychodziło jakby pomysły różne. No i chciałem od samej góry pełną płytką zacząć i docinka na dole. To byłoby tak najbardziej okazałe dla oka, wydaje mi się. No ale zmierzyłem tutaj ten sufit, jest niestety trochę różny, jeśli chodzi o jego odległość od podłogi. Jest różnica 5-6 mm, więc żeby uniknąć przycinek jakichś i tutaj klepania tego na samej górze, stwierdziłem, że biorę opcję numer 2, to też będzie fajne. Geberit będzie wyznaczał linię, czyli zabudowę sobie najpierw jako pierwszą zrobimy i ona będzie rzutowała na całą dalszą łazienkę, czyli koniec zabudowy Geberitu powinien się równać z fugą. Chciałbym tak, żeby tak wyszło, że koniec i będzie szło tutaj na tej ścianie i później to przejdzie wszędzie naokoło, tak będzie jedna linia. Minusem tego jest to, że wyjdzie na górze docinka i na dole docinka. Trudno, trudno. Da mi to pewne pole tutaj manewru, żeby sobie powcinać na samej górze do płaszczyzny, więc no trudno. Robimy tą zabudowę. Plus jest też tego taki, że jak już ją zabuduję, to będę mógł z niej korzystać <laughs> po prostu. Nie? <laughs> Więc jest to kluczowy element strategiczny, że tak powiem, tego układania płytek, jak i całego mieszkania. Jak zabuduję, to już będę mógł zamknąć tutaj muszlę, bo do fugowania chyba mi się to już nie będę musiał zdejmować tej zabudowy. No dobra, no to ruszamy. No to mamy zrobione, zabudowa machnięta. Szczeliny są różne, no nie jest idealnie, ale i tak jestem bardzo zadowolony z efektu. Ale co chciałem Wam pokazać, ponieważ ta płytka, ona jest tutaj niesamowicie, dopiero teraz jakby po jednej nocy, jak już klej złapał, bo zacząłem sobie tutaj dotykać płaszczyzny, bo generalnie wszystko w pionie było ok. I tak kurczę się zastanawiam, czemu tutaj tak uciekały te szczeliny. No i tak sobie tego nie, znaczy wy nie będziecie tego widzieli, ale spróbuję wam pokazać różnicę. Nie wiem, czy będzie widać, że tutaj jest szczelinka sobie idzie i tutaj nawet będzie widać, jaka jest różnica Odkształcenie. Tu już się chowa, a tu już idzie taka bulwa. Czyli takie wypełnienie jest w tym miejscu i normalnie dalej idzie na prosto. Czyli po prostu taki fajny tutaj jest dzynks. No kurde, no nie sądziłem, że ja rozumiałem, że mogą być krzywe płytki w różnych płaszczyznach, że nie wiem, no może nie trzymać kątu tutaj czy coś, ale że taka nagle i bulwa, i wypełnienie. No ale budżetowe płytki, nie ma się co kłócić. Lecimy dalej, teraz będzie zabudowa, będę zabudowywał to, ten komin, ten kant tutaj, żeby raz, żeby mieć już najtrudniejsze rzeczy za sobą, a dwa, żeby móc puścić tą linię właśnie od Geberitu, czyli będę celował w dolną krawędź, czyli górną tej płytki, ale w dolną tej szczeliny, żeby dolna płytka też tak szła, czyli tutaj i tutaj, żeby szła sobie płyteczka. Żeby przenieść to na tamtą ścianę i potem będę chciał wejść na tą ścianę, żeby zabudować tutaj pod grzejnik i już go zawiesić czym prędzej. No ale wracamy do tego.